Jezus bardzo szybko wypełnił swoją obietnicę daną apostołom. Przy swoim wniebowstąpieniu powiedział, że nie zostawię was sierotami, że poślę swojego Ducha, który doprowadzi was do całej prawdy. To właśnie w dniu Pięćdziesiątnicy, gdy apostołowie wraz z Maryją i uczniami przebywali w wieczerniku na modlitwie, zstąpił na nich Duch Święty. Duch, który, można powiedzieć, wszystko zmienił. Trzecia Osoba Boska jest i działa w Kościele. Przyzywamy Jego obecności podczas sakramentów świętych. Modlimy się o Jego dary, aby jeszcze mocniej utwierdzać się w wierze. Korzystamy z charyzmatów, których udziela poszczególnym ludziom jako dar dla całej wspólnoty wierzących. Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas pięćdziesiąt dni wcześniej, do dnia zmartwychwstania. Do zalęknionych uczniów Jezus przychodzi z darem pokoju, mówiąc: pokój wam. Wiemy, że to spotkanie na chwilę uspokoiło ich serca, bardziej jednak pod względem emocji, które w nich buzowały. Bo wydarzenia późniejsze pokazują, że nie do końca wszystko to do nich dotarło. Przecież nawet przy wniebowstąpieniu znaleźli się tacy, którzy wątpili. Dlatego Ojciec i Syn posyłają Ducha Świętego, aby ten napełnił serca wiernych odwagą i ukazał, w kim mają odnaleźć prawdziwy pokój. Wtedy lęk przemija i apostołowie odważnie występują, głosząc Ewangelię o zmartwychwstałym Mistrzu. Wtedy już to nie jest tylko sprawa emocji, ale ten Chrystusowy pokój otrzymany przez dary Ducha Świętego umożliwia odnalezienie trwałego pokoju serca. Ja was posyłam.
Przyjmując słowa Jezusa, jesteśmy posłani jak apostołowie, aby właśnie w mocy Ducha Świętego świadczyć o samym Chrystusie. Każdy z nas na miarę swojego powołania. Wczoraj zostali wyświęceni nowi kapłani. Ich posłanie jest szczególne, z ludzi wzięci, dla ludzi ustanowieni. Kapłan jest posłany do głoszenia Słowa Bożego i sprawowania sakramentów, ale aby w tym wszystkim wytrwać, musi nieustannie dbać o rozwój swojego życia duchowego, trwać na modlitwie we wspólnocie i za wspólnotę. Weźmijcie Ducha Świętego. Jak z każdym darem, tak i z łaską jest tak, że trzeba podjąć pewien wysiłek, aby na nią się otworzyć i ją przyjąć. Dziś wspominamy swoje bierzmowanie. Czy wtedy rzeczywiście potrafiłem otworzyć swoje serce i przyjąć dary Ducha Świętego? Czy ta łaska do mnie dotarła, we mnie zadziałała, przemieniła mnie? Czy rzeczywiście wziąłem Ducha Świętego do swego serca? Apostołowie otrzymali w tym dniu dar odpuszczania grzechów. To wielkie zobowiązanie, ale i wielka odpowiedzialność. Komu odpuścicie, są odpuszczone, a komu zatrzymacie, są zatrzymane. W spowiedzi spotykamy miłosiernego Ojca, który pragnie nam przebaczyć wszystkie nasze grzechy. Ale są sytuacje, w których penitent sam nie jest w stanie otworzyć swego serca na dar odpuszczenia, gdy brak żalu za grzechy lub mocnego postanowienia poprawy. Przybądź, Duchu Święty. Przyjdź i napełnij nasze serca. Daj męstwo i mądrość, aby nasze życie było nieustannym świadectwem, odważnym i stanowczym w prawdzie i miłości.